Cześć, witajcie z tej strony Serfero i dzisiaj nagrywamy odcinek, gdzie będę udawał cheatera. Będę miał po prostu permisję na serwerze i będę wkręcał ludziom, że to są cheaty. Zobaczymy, jak szybko dostanę na przykład bana. I nie zapomnijcie o serwerze GoatRP, który startuje już niedługo. Link do niego macie w opisie, także wbijajcie, można pisać podania, można dołączyć do administracji. Serwer będzie naprawdę potężny, więc wbijajcie. Jest to mój serwer, tylko i wyłącznie.
Mój serwer.
A i widzowie, właśnie sobie włączam modulator, także oni będą mnie słyszeli zmodulowanym głosem, żeby nie każdy od razu wiedział, że ja to Serfero. Siema, co tam trenujecie dzisiaj?
O, ale ty masz fajne bić. Mogę dotknąć?
Możesz, możesz, możesz.
Ja pierdolę.
Gościu, piszczy ci mikrofon.
O, ale mi o, jaki twardy, co jest nie tak?
Słyszę, słyszę.
Kuźwa, piszczy ci mikrofon!
Wow! Wyłącz modulator. 3.
Chcesz mieć problemy? Jestem cheaterem.
Nie, nie chcę.
Już zaraz będzie po tobie.
Słyszę.
Do mnie mówisz?
Nie, mówię do tego, co piszczy.
Ja wiem, komu pisz, tam gościu przede mną, bo słyszę.
No to cyk, krasnoluda odpalam.
No tak.
Siema.
O, aha.
Co?
No mówiłem, że jestem cheaterem.
No cheater.
Nie no, weź mu pomóż.
Pierdzielony waiter P. Dwalić ten serwer.
Weź mu daj rewo, proszę.
No ale mówiłem, żeby nie piszczał.
No to nie jego wina, że mikrofon, nie stać go.
Kurwa, moja wina. Sam mikrofon działa tak.
No twoja wina.
Dobra, okej, dobra, idźcie już, idźcie, on już se poradzi,
No, bo mnie nie stać, kurwa, może.
No właśnie.
niech se poleży chłopak. Pani ładnie ćwiczy, widać, że pani ma siłę.
Co tam, maleńka, u ciebie?
No wiadomo, a wszystko gita, co tam?
Jakaś randeczka, coś ten? Chciałabyś?
A może nie?
Chcesz, żebym zrobił to samo tobie, co mu?
<laughs> Ale spokojnie, bez nerwów, bez nerwów.
To idziesz ze mną na randkę, czy nie?
Ziomek, ale weź się ogarnij, no.
Może kiedy indziej.
Nie psuj.
Co nie psuj, a ty też masz problem? Tobie też to zrobić? Co? Się prujesz do mnie? No, tak myślałem. Dobra, ale wszyscy obsrani.
Kurwa, co za zwierzę.
O! Który to powiedział? O!
Ja, no teraz mówiąc po chińsku, ja mam woda. Idę na poczekalnię chwilę, okej?
Gdzie ty idziesz, frajerze? Oj, my se pogadamy chyba.
Pogadaj.
<laughs> Wynosimy tego typa na dach. Dobra, słuchaj, dam ci kasę, ale nie idź na poczekalnię, dobra?
Serfero.
Dam ci dużo kasy, ale nie mów nikomu.
Dobra, Serfero, wyłącz modulator.
Jak Serfero?
Ja pierdolę, Serfero spotkałem.
Jak Serfero? Skąd niby ty myślisz, że ja Serfero?
Serfero, słychać, ty masz taki akcent w głosie dziwny. W sensie nie dziwny, taki piękny, mi się to podoba, ale po tobie słychać.
<laughs> No jak to? Co ty gadasz? Dobra.
Ja do ciebie pisałem na Discordzie, że wyjdę za ciebie.
Daję ci klamę i nie zgłaszasz tego.
Okej, dobrze, ale ty jesteś Serfero, co nie? Będę na odcinku?
Tak, to ja. Będziesz.
No i pięknie. Ty teraz nie mogę ruszyć się.
Trzymaj, ale nie zgłaszaj tego. Ja idę.
Dobra, ale nie mogę się ruszyć.
Serfero to marka narka.
No, siema, siema. Weź daj rewa, proszę cię. Naga, misiaczku.
Nara. Kurde no. Myślałem na początku, że powiadomienie mu jakieś wyskoczyło, że Serfero, ale nie, on powiedział, że mnie po akcencie rozpoznał głosowym. No trudno. Mam zbyt charakterystyczny głos. Roxanka. Co tam robi Roxanka? Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Halo, dzień dobry. Halo, dzień dobry, dzień dobry. Jestem Travis Scott. Patrz, ile mam pieniędzy w kieszeni. Ej, maleńka. Dobra, give away upon. O! Siema!
Co się śmiejesz? Ze mnie się śmiejesz? Jadę z tobą, poczekaj. Co tam u ciebie?
No git.
Jak się dzisiaj czujesz, dobrze?
Dobrze.
Humorek dopisuje, dobrze jest?
Jo.
Sobota dzisiaj, nie można wychillować bombę, fajnie, fajnie. Widzę, że tu masz kawkę w samochodzie, mogę się poczęstować?
Człowieku, ja nie wiem, o co ci chodzi.
No jak nie wiesz, o co mi chodzi? Co ty, jak ty jeździsz w ogóle?
No bo nie da się wyjechać.
Długo jesteś na wyspie?
Krótko.
Masz chłopaka? Tak się składa, że ja nie mam chłopaka.
Nie mam.
O, to coś nas łączy.
O!
Ja cię.
Nie no, ale czemu nie masz?
Czemu nie mam chłopaka? Bo...
Mam za niski głos, mi mówią, i czują się mniej męscy.
wiesz, o co chodzi. Czujesz się mniej męsko przeze mnie?
Nie.
Czyli możemy być razem, to bardzo dobrze.
Co?
No, czym się interesujesz?
A wiesz, ile mam lat?
Ile masz lat?
Mam 16 lat.
No to nie przeszkoda, dobrze, 16 lat to nie 13. <laughs>
No, a pokażesz mi swój prawdziwy głos?
A wtedy pójdziesz ze mną na randkę?
Czy będziesz... Zobaczę, chodź.
Dobra, to poczekaj. Dobra, to jest baba, więc baby mnie raczej mniej znają, także damy usłyszeć mój aksamitny głos. Siemanko, to mój prawdziwy głos. To co, idziemy na randkę? Co ty na to? Jestem bardzo miłym gościem, naprawdę. Tak szczerze, wyglądasz teraz obrzydliwie.
Czemu?
Nie wiem, bardziej mi się podobałaś wcześniej. Ale dobra, to twój styl. Dobra, pojechałem z niej, bo ona była na tym, na awku.
Z kalendarza.
Ja chcę to auto. Ukradniemy im auto. Patrzcie to.
14.
A. Co?
<laughs> Dobra, mamy furę. Dobra, zobaczymy, co powiedzą.
Nie było ducha <laughs> żadnego, ja nie wiem, skąd to się... Stary duch zakosił mi auto. No, jakiś chłop niewidzialny wsiadł sobie do mojej Alfy Romeo i sobie odjechał.
<laughs> To ja.
Może on wsiadł na ten drugi ten. Dlatego ja nie mogłam wsiąść.
Właśnie.
Co?
Widziałeś.
Nie. Dobra, podjadę jeszcze do nich i pobejtować. Takie auto sobie chciałem IRL kupić.
Cześć Alfa Romeo, podwieziesz nas? Dzięki, chodź.
Cześć, tutaj twój asystent Alfa Romeo.
O, jak super.
To jest.
Autopilot włączony.
Jedziemy doj.
Doj. Kierunek doj. Czy dobrze zrozumiałem?
Tak jest.
To jest.
Zmierzam w kierunku doj.
Stary, dzisiaj Alfa Romeo ma autopilota.
Oj, czerwone.
O Jezu.
Możesz łamać przepisy i tak nas nie złapią.
Procedura zakazana.
Aha.
Mhm.
A wiecie, że to jest ta sama baba, co jej ukradłem Mustanga w poprzednim odcinku?
Na srebrny jest.
I ja nie wiem, gdzie jest doj. Będziemy teraz rozjeżdżać ludzi.
Ej, bo mam niewidzialnego szofera, chłopaki!
<laughs>
Co się stało?
Nie wjeżdżaj w nich, co ty robisz?
On nie...
Tym Alfa Romeo.
Łeb.
Jake, uważaj! Wyskakuj, Oliwka. Ała. Ała.
<laughs>
No, a to nie ja byłem.
Policja go zabija. Nie wierzy mu ten policjant.
No przecież...
A zamach terrorystyczny, usiłowanie zabójstwa prokuratora generalnego.
A ty jesteś głupi?
Na komendę go wiozą.
No, stary, niewidzialny szofer miałem dzisiaj, nie? Alfa Romeo sam se jechał.
Uuu, ale randka!
Tak bardzo ci na mnie zależy?
Jezus Maria.
Jakby mi nie zależało, to bym nie stała tutaj.
Nie wiem, jak chcesz, możemy iść.
Nie! Nie rób się tego, nie! Ja sobie daję buziaka w czółko. Co to jest za RP? Ja cię... Dobra, popsuję im to. Siema, chcecie klamkę?
Nie wiem, czy one będą...
Chcecie klamkę?
Nie, nie, bo...
Jezus Maria, skąd pan się tu znalazł?
Ja jestem diabełek, diabełek. Chcecie klamkę? Szybko. Szybko, bo mnie śledzą.
No nie, idź.
Nie, nie, nie.
A kasę chcecie? A ja serio wam mogę dać miliardy.
No nie chcę czego ty
Nie, dzięki.
Dobra, to ja się tepam się.
potrzebujesz.
Jak już tak rozdaję, to mógł, kurde, chatę jakąś walnąć albo coś.
Chcesz chatę? Dam ci chatę, nie ma problemu.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Nie strasz ludzi.
A, sorry, sorry, dobra, idę. Pa.
I tak tu stoisz, wiem, czuję cię.
Nie, nie stoję tu, co ty?
Nie umyłeś się, kurwa, jebiesz.
Dobra, odlatuję, pa, odlatuję.
To. O, poleciał. Jednak nie poleciał, jednak spadł.
Nie. Nie.
Dobra, uciekam już od nich, nie będę psuł im romantycznej randki.
Tak.
Co kradniesz? Co kradniesz? Co kradniesz? Co kradniesz? No.
Ej, daj mi klamę.
I wypadł stąd.
Ej, masz klamę dać? Chcesz mi klamę dać?
No.
Proszę. Najgorsze przecież...
A co zrobisz za klamę? Co mi zrobisz dla mnie?
Nie wiem, stary.
No to pomyśl. Ja ci mogę dać wszystko.
Mogę wykonać zlecenie.
Widzisz tamtą dziewczynę, co ona tam biegnie? Masz ją porwać i mówisz, że jestem przystojny w ogóle i że ma wyjść za mąż.
No. Dobra.
Trzymaj. Nie?
Koleżanko, koleżanko, chwila, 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 moment.
Stój, stój.
Chwila, moment.
Pomóc ci?
Chwila, moment. Widzisz tego ziomka z tyłu? Patrz, o, tego tu.
No.
Przystojny, nie?
No.
No tak szczerze, zobacz, zobacz, zobacz co ma z tyłu w kieszeniach, zobacz.
Nie. Jest git.
Zobacz jego kieszenie.
Fajny, nie? Zamiast ziomeczek.
Wszystko możesz mieć z nim.
No.
Weź pójdź z nim na randkę, on chce, on mega prosi. Tylko wstydzi się, no nie mogę.
Ale żeś zepsuł, ej, oddawaj klamy za takie coś. Żeś popsuł wszystko.
Nie zepsułem, poczekaj, poczekaj.
No co ty żeś powiedział, że on prosi?
Ej, czemu ja się wywalam?
On prosi?
Ej, dobra, nie prosi, ale jest giga, giga, giga ładny, mądry, przystojny i inteligentny.
Bogaty.
Dał mi klamę, musisz ten, no proszę.
Hej, maleńka, co u ciebie?
No <laughs>
Czekaj, pogadaj ze mną, a nie z tymi frajerami, co ty?
To Serfero jest. To Serfero.
Co? Kuźwa! Kto?
Serfero.
Kto to jest Serfero?
To Serfero.
Skąd on wie, że jestem Serfero?
Odezwij się.
Maleńka, co tam u ciebie? To idziemy na randeczkę, co ty na to?
Ona się chyba nazywa Roxana, takie mam podejrzenia.
Roxana!
Nie!
Dobra, ja...
O, no to...
sorry. Biorę ją tu na dach. Jako cheater mogę wszystko.
Nie! Roxana! <laughs> Gdzie ona spadła? <laughs> Roxana! Cześć. Co tam u ciebie?
Dobrze.
Ładny widok, co? Taki na randkę idealny.
No.
Czemu mnie unikałaś?
A no bo Jezu, ja nie szukam.
Zawstydziłaś. Co ty? Jak nie szukasz?
No, tak.
Jak nie szukasz? Co?
Mówiłam.
Wypierdzielaj! Aaaa! Co znaczy, że nie szukasz? Powiedz mi, czy ja jestem niewystarczający? Czy ja jestem niewystarczający?
No ale Jezu, ja ci mówię, że na razie nie.
A ile masz lat, koleżanko? A, 16 mówiłaś, no to idealnie, rocznik 06, tak? Czy 07?
No nie.
Fajnie, fajnie, no co tam, koleżanko, u ciebie? Jak ci mija dzień? Klameczkę chcesz jakąś?
Nie, dzięki. Naprawdę dzięki. Ja nie chcę, serio.
Masz chłopaka?
No mam.
Ale kłamca z ciebie! Ale ty kłamiesz! I po co kłamiesz?
Mam!
Po co kłamiesz?
Mam!
Ta, a co wcześniej mi powiedziałaś?
Ale ja mam!
A co wcześniej mi powiedziałaś? Co mi wcześniej powiedziałaś? Że nie masz?
No, że nie mam, no bo ten.
I już ty znalazłaś w przeciągu kilkunastu minut kogoś lepszego niż ja? Ty głupia babo!
No Jezu, nie bij mnie.
Złamałaś mi serce! Zrozum to!
Jezu.
<laughs> Zaczekaj! Nie popuszczę ci! Nie popuszczę ci za to! <laughs> Jak ja biegam w ogóle! Poczekaj, bo mnie w krzyżu łupie!
Przepraszam, ale biegniesz jak stary dziadek.
Poczekaj, no bo mnie w krzyżu łupie, poczekaj! Ty sikso wysportowana! O, porozmawiajmy, spokojnie.
Ile ty masz lat? Bo biegniesz trochę jak stary dziadek.
Mogę być twoim sugar grandfather. Sugar grandfather.
<laughs>
Wszystko, co chcesz, możesz mieć. Poczekaj, pokażę ci. Chodź.
Ja nie chcę serio.
Wsiadaj.
Nie.
Wsiadaj. Ty myślisz, że byle jakiej dziewczynie bym dał taki helikopter?
Weź mnie. Ej.
Wiesz, ile to kosztuje?
Pół miliona.
Zawieź cię do mojej rezydencji? Pokazać ci? Chodź, bo i tak nie masz co robić, no bądź mój szczerzy. Chodź. Dobra, wywalone w nią. Będę samotnym milionerem, no. No trudno, to wywalone. Jeszcze ją zmiotę. <laughs> Nara.